Ja i Alligator, czyli czas na Dead by Daylight. I zadanie. A nie, ale ja zepsułem. Boże, ja nie wykonam tego zadania.
Zadanie nie wróci.
Nie, wziąłem zadanie, tylko ja teraz się kapnąłem, że ja muszę je wykonywać konkretną postacią. Co mi się nie podoba. Oj, oj, może być Noed.
Może, ale nie musi. No to powala na hita.
No, przepraszam was. Nie, pół, nie Noed, Boże, nie Noed, tylko chodziło mi o Penetrum, przepraszam.
Otworzenie bramy. No Penetrum co robi?
Zabija od razu.
Co, aby tylko bramy się otworzą?
Nie. To w zależności od Penetrum jakie jest, to takie najsłabsze to możesz na przykład zabić tylko ostatniego ocalałego. Nawet nie wiesz, znaczy dwa...
Memento!
Tak, no to ono się... Wszyscy na to mówią memento, a to się, Penetrum się nazywa tak naprawdę.
Memento. Znaczy ja mam na Mordulcu chyba gdzieś koło 6.
A które?
Czerwona. Unikacz.
No.
Mogę wszystkich zabić.
No. Ale to i tak chyba po dwóch wiszonkach. O.
No. Dwa wisienka to nie jest problem zdobyć.
No, zależy. Wiesz jak jest.
Plaga.
W sensie co, żyganko?
Ten, bo mam gena zablokowanego.
To niekoniecznie musi to znaczyć.
Plaga. Mówiłem, że plaga.
Okej, natomiast... Tak, bo...
Tylko plaga ma fontannę.
Tak.
Tylko że tych fontann się nie da rozwalić.
Ten sobie biega.
Póki co, jak trafiłem na zarażonego gema, to tak nie widzę żadnego.
Ja właśnie się z mordulcem widziałem. Spróbuję zrobić tego gema na górze. Bo on jest i tak jednoosobowy. <sighs>
Proszę mi też zarażony. Dobra, czekam na niego. Bo już raczej powinno zejść o to.
<clears throat> Na co masz czekasz?
Aż geny zaczną tylko robić.
Aha, okej, kurde.
Właśnie zeszły.
Dobra, dobrze, on się z tamtym gania. To może nie ogarnie, że wysadziłem. Serio?
Jeden.
Co to za dźwięk taki jakby pękającego plastiku?
Znaczy fontanna się odnowiła. Coś się uleczył.
Teraz się dopiero uleczył.
Tak, może się na hita powalać.
Jeżeli ona się z tego samego źródła teraz napije.
Tak, ale niektóre są aktywne już od razu.
Mhm. Pewnie zależy od tego, jakie ma perki.
Ono ma dwa.
Dobra, zostało mi 20% gema.
Dwa były od razu. Nie wiem, ja tylko mordulca robiłem gama.
Na dole jest?
Tak?
Oby nie wchodziła na górę. Bo mi brakuje jeszcze tak z 5%.
Nie, gania się z tym.
Z pitakiem.
Z gostkiem.
Dobra. Co my tu mamy?
Kolejny.
No.
Zarażone w źródło.
O.
Pitek właśnie zgubił. Ale ja to za to ją znalazłem.
Na górze czy na dole?
Kurwa. Powalenie na hita. Piła się. Serio, nawet Dead Hard nie zadziałał?
Nie. <clears throat> Jest mnie.
No leci na obrażenia.
No, rozumiem. My tu już mamy pół gema. Nie, tamten drugi ziomek też robi.
A ja widzę.
Wiem, widzę.
Zdejmiesz mnie ten z góry? Tylko tam mut będzie sobie robił, palił fajkę i siedział tam.
<coughs> O kurde.
Idź w tą stronę.
A, okej. Ciekawostka, ona nie ogarnęła, gdzie jest źródło.
Ona widzi, gdzie są te źródła. Gdzie jest źródło.
Ty się chowasz w szafie?
Nie.
Ona jest bardziej po mojej stronie, tak możesz ściągać. A nie, wraca do niego. Jest blisko niego, bo ja ją widzę.
Wiem, goni mnie.
Okej.
Nie. I ona goni. Mała! Mała! Babo, cholera. Się z gościu zdenerwował.
Dobra.
Nie w tą stronę paletę, kurde, coś ty zrobił, baranie zasrany. Ty obesrańcu, ty!
Powiedz... Okej, widzę, że idzie w moim kierunku.
Napiła się z źródła.
O, fuck.
Kurwa, zjebałem.
A, wraca. Wróciła do ciebie.
Nie mam detkę.
Gania się z nimi?
Nie, koło tego, patika przeszłem.
Leć do bramy.
Że Patyk też leży. Bilawczy.
Leć otwierać bramę.
Jeszcze nawet nie wiem, gdzie jest brama, panie. Ja tej mapy w ogóle nie znam.
Już, widzisz ją.
Teraz już wiem, gdzie jest brama.
Ona idzie w waszym kierunku.
Ja wiem. Serio, zasrany Dead Hard.
Ty umierasz?
Te. Bo ten Dead Hard jest zjebany. Ten sprint, nie wiem, jak to tam się zwie.
Okej. Okay. Zobacz, czy ona ich goni, może któregoś z nich.
Nie wiem, nie oglądam na razie. Nawet rangi nie są sejwowane.
Goni ich?
A nie. Przecież Patyk dostał obrażenie, nie zauważyłeś?
Ale zadawałem pytanie akurat w momencie, w którym ten... Dobra, wracam do bramy. Dobra.
Idź siedź na górze.
Mam to w nosie. <laughs> Ucieknięta. Ciebie.
Ona nie ma jak wstać.
Niech się doczołga. Jej nie kazałem umierać. Kurczę.
Bo to więcej awczy.
13 ten. Serio? Gościu a nie, ruszył się teraz. Ale czemu ona nie idzie do bramy? Ona mogłaby się doczołgać stąd. Nie ma daleko.
To znaczy nie wie, gdzie jest brama.
Powinna wiedzieć, bo przecież była przy niej. Wie dokładnie, gdzie jest brama, bo idzie dobrze. Tak mi się wydaje, że tu po prawej będzie miała.
Tak? Tak. Ciekawe, czy da radę. Czy zdąży, czy...
Nie wiem, jak Bill nie padnie, no to...
A Bill ją ściąga tam.
Czy Bill nie ściąga? To jest właśnie ginie.
W sensie... Dziwne, że ona nie używa żyganka.
No właśnie ginie. Wyleciał, a ta nie ma jak wstać.
No, zabił ją. To on ją zabił. Czyżby ona miała sumienie?
Nie, memento.
A nie! Obrzydliwe to momento ma. Aj, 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 aj.